Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Fivener i dzisiaj nagrywamy chińskiego Brawl Stars. Dobra. Mamy w sumie... Zobaczę zaraz, bo chcę zrobić mały opening, bo mam, jak widzicie, dwieście osiemnaście kredytów, a dwieście osiemnaście kredytów równa się z takim malutkim openingiem skrzynek starych. Ale, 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 chcę zobaczyć, co będę mieć następne. Widzowie, wydaje mi się, że... Poczekajcie, jest... Otwórzmy jedną, jednego mega, mega boxa. Czekaj. Ze starych lat. Bardziej... Kliknąłem już. Czy, czy mi zaliczy? Już nie wiem, bo mi ścina. To. Nie, słabe, widzowie. To było poleciało. Ciekawe, czy coś widzowie wyleci. Dobra. Jak widzimy... Aje. No już nie mamy <laughs> za szybko, ale... No fajny drop był. Ciekawe, czy już nie mogę jeszcze. Trochę brakuje. Dobra. Jakby to, to jest chiński Brawl Stars, więc jak widzimy jakieś znaczki, to to nie martwcie. Też będę chciał odblokować Emz, ale Emz to trzeba właśnie odblokować. Jak kiedyś była stara aleja pucharka, jak znacie, to no osiem tysięcy trzeba mieć pucharków. I się strasznie boi na odcinkach być. Brawl Stars <laughs> chyba, jak zawsze. No poczekajcie, widzowie. Dobra, może wam pokażę mafię, co się zmieniło chyba. Kliknę, bo ja zobaczcie na to, co, bardziej co jest Brawl Stars. Takie coś, że można sobie gadać z ludźmi. No i widzimy takie cudowne rzeczy są tutaj. Na przykład Bulla, którego odblokowałam zresztą. Są też te fajne Colty i Shelly. Search. W ogóle, jakie stare O G skiny. Wirus ośmiobitowiec. O. Jeszcze na pewno możemy Nitę zrobić. Tak wygląda Nita.
Nie?
Time for trouble.
A tak wygląda kocik. Jeszcze z China nawet nie ma tego, tego za sto dziewięćdziesiąt, co teraz jest za sto dziewięć, sto czterdzieści dziewięć gemów ten epicki, ale on będzie. Jak widzimy świąteczny. No, poczekajcie chwilę. Zapauzuję i poczekajcie. Już jesteśmy, widzowie. Tu trochę inaczej wszystko działa. O, też, też wam powiem, że y, Shelly, że Shelly to odebranie jest za darmo, jak się wejdzie od razu do gry.
Brawn and beauty.
Więc to dopiero jest cudo. Ojej, ojej, widzowie. Na razie Colt. O, i widzicie? Jest no inny, inna, jakby inna te zabójcze, nie wiem, jak to się nazywa. Ja, rozwaliliśmy Colt, rozwaliłem Colt. Nie wiem, czy mówić rozwaliliśmy, czy rozwaliliśmy. I tutaj niedawno to się pojawił Miko. I nie chcę podchodzić tak do niego. W ogóle Colt, Colt też wyszedł niedawno. Dzisiaj. Będzie wczesny dostęp w ogóle dopiero, dopiero w tym roku.
Check out my guns!
Mhm, świetnie.
<laughs>
Nie boję się tego. Już tutaj się dopiero zaczyna gra. Jeszcze, jeszcze to jest jedenaste pucharki.
No way!
Ojej, Shelly mnie rozwaliła, widzowie. Nie, nie za porządku. Plus sześć, to nie tak źle, widzowie. Tylko raz przegrałem w ogóle.
Watch out, here I come!
Tylko raz. Ogólnie. Ogólnie też powiem wam. I coś chyba tutaj widzicie. Stary karnet. Jak chcecie, to możemy zrobić znowu opening starego tego karnetu. Ale nie wiem, czy chcecie, no. Też nie wiem, czy, czy tutaj w ogóle coś mogę kupić. Nie, bo to wszystko jest po chińsku. I ja bym zrobił taki opening. No i jeszcze coś chcę wam pokazać. Jak wiecie, teraz jest jeszcze chyba, jest chyba jeszcze wczesny dostęp Larry'ego i Andy'ego, ale tutaj nie ma. Patrz. O, widzowie już usunęli. Bo tutaj był Larry i Lori normalnie widoczny. Tu przed, tu, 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 tu zamiast Kita, tutaj był Kit, o tutaj widzimy, a tutaj był Larry i Lori. Nie mam screenów chyba, ale tak było normalnie, już usunęli. Hm. Ale już wiadomo o tym, zobaczę jeszcze. Czy tutaj Larry? Nie ma Larry.
Czyli oni już mają naszykowane, widzowie. I w, Chi- i w Chinach będzie Larry i Lori. Już mają naszykowane. Więc pewnie też wczesny dostęp mają. Tutaj nawet Santa Stew jest. No znowu. Zaraz się widzi. Dobra, jeszcze jest już załadowała rundka. Znowu musieliście poczekać. Znowu musiałam czekać, ja wam musiałam zapauzować, bo to trochę ciężko się czeka. Długo teraz do tych rangach. Ale tutaj nawet są tryhardy. Powiem tyle. Jest... Aha, Nita. Okej. Ja nie chcę się śledzić tej Nity. Tak ogólnie. Ja nie wiedziałam, co jest. W ogóle to są inne nagrody. Mogę dzisiaj wam udostępnić na społecznościach, chcecie? No bo już wszystkie nagrody tutaj są takie świetne nagrody ogólnie. I to wam ułatwi zebranie tej tej Emz totalnie, tej super Emz. Totalnie. O nie, widzowie, już umarł Miko. Plus jeden, widzowie. No i tak to jest, widzowie. Z Miko. <laughs> Granie przeciwko Miko. Ale tutaj też macie tam, możecie sobie czterdzieści, tylko tych dwudziestu nie ogarniam, widzowie. Dobra. I, o, już szybciej się załadowało, widzowie, niż ostatnio. <laughs> Frank jest tu, to, to zagrożenie jest i
Brawn and beauty.
z Primo to dam radę, ale z Frankiem nie wiem, czy dam radę. Ale tutaj jeszcze też jest fajne, że można sobie wyjść, kiedy już zostaną trzy osoby. Jeszcze nawet duosy nie grałem, może z kimś zagram jeszcze, z kim nagrywałem.
That's gotta hurt.
Widzicie? Nie wiem, boję się trochę wejść. Wiedziałem, widzowie, wiedziałem, wiedziałem. No i znowu szóste miejsce, widzowie. Dobra, spróbujmy ponownie. Jest taki już przecież. W ogóle wcześniej go nie miałem. O, kamery. Czekajcie, wyjdę sobie.
Brawn and beauty.
No jak widzimy, tutaj kamer nawet nie ma. Wcześniej nie powinny być. Ja wam w ogóle pokażę cały sklep. A w sumie widzieliście. No. Co ja klikam. A jak widać, to w ogóle odjechana sprawa. Tutaj jest całkowite, całkowite powrócenie do tamtego roku.
świątecznego tamtego roku. A tutaj do końca lutego macie. Znowu <laughs> do końca lutego, więc no jest dużo szans. Tutaj. No pewnie przez wszystko, wszystko pewnie zajęło ich wszystko. <laughs> Dobra, zajęło ich. Poczekajcie chwilę. Widzowie, zmieniłem nokauty i działa. Nokauty się jakoś nie zmieniły, widzowie, jak widzę. Akurat. Barley jest, ale mamy Ems w drużynie, więc jest lepiej. O! O, o, o. Pokaż nam. Nie, gdzie jest Barley, ale tutaj jest Nita. Było blisko, widzowie. Ale Ems pokonała jest. Aha. No świetnie. No. Widzowie, widzicie to? To co to było? Widzowie. Dobra, sam będę musiał wszystko zrobić. Teraz. Przez to i wszystko.
Sorry, noob.
Weź to zrób to. Świetnie. No. Nie wiem, po co że multa, ale trochę w sumie jak ten, jak tak trollowa Prima, no to trzeba robić. Oj.
This is too easy.
No, no.
No way.
<laughs> Wygraliśmy przez przez to, że pokonałam na tą Nitę. Okay. O, zaraz widzowie będziemy mieć.
Watch out.
A ja w ogóle zaraz zagram pierwsze duo, ja wam pokażę. A nie, takie... A, bo jeszcze w piłkę, sorry, widzowie. Ale no drugie dopiero. piętnaście star solo zagram. Dobra, dalej idziemy. Jeszcze sobie zaraz ustawimy kartę, karty bojowe chyba to się tak nazywa. Nie wiem, czy załaduje nam się. Widzowie. Zaraz będę. Widzowie, kolejna zmiana, jak widzicie, trybu i dopiero zadziałało, widzowie. Ja, ja nie wiem, ja, ja już nie miałam siły do tego. Tak, niech... I jest to możliwe, że mogę, że mogę iść spać. W sumie zapomniałam, że to jakieś są inne godziny kompletnie.
Bullet storm! Prime time, baby!
No. Mhm.
This is too easy!
Mhm.
Trochę dłużej to leci. To super nawet. Trochę. Minuta. Dobra.
My mommy!
Aha, pierwszy, pierwszy raz zginąłem, <laughs> widzowie. No.
Prime time, baby!
Nie. W ogóle jeszcze tutaj chyba nie ma jeszcze nawet stał e, tego specjalnego tego hiperdoładowania do do, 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 do <laughs> przepraszam, Miko.
Check out my gun! Watch it! Selfie time! Welcome to my mommy!
Okej, dobrze nam idzie, widzowie. Pierwsze w ogóle, trzecie trio w ogóle gram.
Ready for
Tak mi się wydaje. Ja taką rangę wbijam na, na tym kolcie, widzowie. Wow, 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 co ja robię? Widzowie.
number one!
Staram się dla was w sumie, żeby nie było nudno. A ja umiem grać. Trafiłem tam. I wygraliśmy, widzowie. Ciekawe, ile zginąłem. Dwa i osiem killi, no. Zabójstw, sorry. No to dobrze, widzowie.
Watch and learn.
dwanaście. Oni tam w ogóle mieli zero gwiazdek.
Watch out, here I come.
Oni nie podbierali chyba sobie. Widzowie. Dzisiaj nie wiem, czy mi się uda długi odcinek, jak takie są. Jak tak działa wszystko. Czekajcie. Widzowie, ja teraz zmieniłem na duosy. I mi <laughs> wszedło. No.
Watch out, here I come.
Mamy Shelly. O, Goldie Shelly to to. To. No, ekipka. No dawaj to Shelly. Mhm, świetnie to Shelly jest. Widzowie. No. Ekipka, jak robi? Ojej. Widzowie. To moja wina. Proszę, załaduj się, wid... Zajdź się załaduje to. Jest, załadowało się, widzowie. Ajajaj. Druga przegrana w...
Brawn and beauty.
ogólnie w chińskim Brawl Stars. Chyba czy mam dużą rangę na kolcie, pytanie. Że może wejdę na top Chin?
A nikt nie wie, widzowie. Dobra. Jak chcecie z chińskiego w ogóle Brawl Stars, to zostawcie lajka i napiszcie w komentarzach. Oj! Widzowie! <laughs> Widzieliście to. Wszedłem w niego, jak mogłem przejść obok. On? Ona chyba czegoś nie ogarnie, bo ona nie stoi w szkole.
Watch out, here I come.
Ale trochę zrozumiała. Nie wiem, ryzykuję. No, o! A które na dwóch drużynach jestem.
I'm too pretty.
Oj! To ja je wyczarowałam, widzowie. A co ta Nita robi? Widzowie? No oczywiście, wiadomo, kampi się. Ale jak to jest wielki pino i może zostać bohaterką w sumie. No już ma... Ile? O! Ja! Nita pokonała trochę. Nie, to co? Ja pokonałem większości?
Selfie time.
Papa, widzowie. I widzimy się jutro.
Time for trouble.